Skoro trafiłeś na ten film, to prawdopodobnie interesuje Cię temat prawidłowego odżywiania w nowym ujęciu. Dzień dobry, z tej strony doktor Witold Mazur. Oprócz tego, że jestem kardiochirurgiem, posiadam również atestację leczenia otyłości. I dziś podzielę się z Tobą wskazówkami zgodnymi z zasadą najlepiej osiągnąć cel, unikając rzeczy, które do niego nie prowadzą. Zacznę od bajki. Dawno, dawno temu, przed górami i nie za siedmioma lasami, bo rzecz działa się w okolicach Rzeszowa, żył sobie wysportowany człowiek, który biegał, skakał, latał, pływał i był przekonany, że nic nie jest w stanie go zatrzymać. Pewnego dnia na jego drodze stanął śmiałek, który wyzwał go nie na ubitą ziemię, lecz na mecz badmintona. Niewiele się zastanawiając, rzucił tylko do kolegów standardowe potrzymaj mi piwo i pobiegł do walki. Niestety już podczas pierwszego seta zerwał sobie mięsień uda. Po krótkim czasie leczenia wrócił do formy i do sportu. Ale pod koniec sezonu narciarskiego zerwał sobie więzadło krzyżowe kolana. Potrzebna była jedna operacja, później druga, trzecia i czwarta. Długie miesiące siedzenia, mozolnej rehabilitacji, smutku, pocieszania się jedzeniem i ten szereg zdarzeń zaburzył znacząco równowagę pomiędzy dostarczaniem a spalaniem kalorii. Poznajecie mnie? To ja, chłopak w kratę. Dawno, dawno temu. Jakieś siedemnaście kilogramów temu. Kiedy proponuję pacjentom, żeby zmienili swoje podejście do jedzenia, swoje nawyki żywieniowe, to oni mi mówią, panu doktorowi tak łatwo, bo doktor jest szczupły i dobrze się tak mówi. Pokazuję im wtedy to zdjęcie i mówię, że sam przeszedłem tą drogę i jeśli ja mogłem, to mogą również i oni. Często w poradni zdarza się sytuacja jak w dowcipie. Przychodzi baba do lekarza, przy czym przychodzi żona z mężem do lekarza i mówi od drzwi: muszę męża pilnować, żeby wszystko powiedział i niczego nie zapomniał. No, facet nie wygląda na zadowolonego, ale wyboru za bardzo nie ma. W zasadzie czuje się dobrze, a że ma nadciśnienie, stan przedcukrzycowy, jest otyły i pali papierosy, no cóż, ludzi idealnych jest mało. To pacjent jakich wielu. Wśród dorosłych osób w Polsce około sześćdziesiąt procent ma nadwagę lub otyłość, a nie ma drugiej takiej choroby, jak właśnie otyłość czy nadwaga, która pociągałaby za sobą tak wiele innych, jak nadciśnienie tętnicze, zaburzenia gospodarki węglowodanowej, hipercholesterolemię, nowotwory, zaburzenia płodności, zaburzenia nastroju czy chorobę zwyrodnieniową stawów. Ile razy widziałeś już różne diety, a może ich próbowałeś, które nie przyniosły efektu, a wręcz przeciwnie, po jej zakończeniu dochodziło do efektu jojo. Już samo słowo dieta budzi w nas jakąś odrazę, choć tak naprawdę Oznacza jedynie sposób odżywiania i nie ma w tym nic negatywnego. Tylko patrzymy, żeby ona się skończyła i żeby wrócić do tych swoich wygodnych przyzwyczajeń. Jaki ma sens katowanie się kolejną dietą kapuścianą, bananową, złożoną z soków, kiedy po jej zakończeniu wracasz znowu do swoich przyzwyczajeń? Jak pokazują badania, po dwóch latach dziewięćdziesiąt pięć procent osób wraca do swojej wagi albo ją przekracza. Przez chwilę zastanówmy się, kiedy jemy. Odpowiedzi pewnie przewija się wiele i każdy i każda z nas ma tutaj rację. Kwestia, czy faktycznie wszystkie okazje są uzasadnieniem, żeby jeść. Odpowiedź na to pytanie jest złożona, dlatego zacznijmy od prehistorycznych czasów.
And helped him the best they could. Poor man, so trusting, so fragile, so, so delicious.
Od miliardów lat jedzenie jest naszą kluczową potrzebą i ma służyć dostarczaniu energii do życia. To jak tankowanie paliwa do samochodu. Kiedy pożywienia było mało, jedzenie znaczyło dobrobyt. Odziedziczyliśmy więc takiego gada wewnętrznego, który mówi nam, że trzeba ciągle szukać tego pożywienia i jeść. Po prostu jedzenie znaczy życie i szczęście. A że żyjemy w takich czasach, gdzie jedzenie jest na wyciągnięcie ręki, często nie służy nam ono tylko do dostarczenia energii, tak jak może pomyśleliście sobie przez chwilę, do jedzenia często prowadzą nas emocje. Z drugiej strony, dlaczego nie? Dlaczego właśnie nie dostarczyć sobie radości, zabić nudy, pocieszyć się w smutku, nagrodzić za coś, czy może wyciszyć emocje ze stresu? Powód jest prosty. Jedzenie pod wpływem emocji zwykle prowadzi do zaburzenia balansu pomiędzy przyjmowaniem a spalaniem kalorii. Prawidłowa waga ciała jest więc sztuką utrzymania odpowiedniej równowagi pomiędzy dostarczeniem kalorii w jedzeniu a wydatkowaniem dla życia i ruchu. Pierwszą kwestią jest rozróżnienie głodu od apetytu. Jak to zrobić? Wyobraźcie sobie sytuację, gdzie cały dzień nie jedliście i organizm domaga się: daj mi coś do jedzenia, daj mi coś do jedzenia. Gdybyśmy odnieśli to do samochodu, to jest właśnie taka kontrolka rezerwy i znaczy kieruj się na stację benzynową i dolej mi paliwa do baku. Musimy mieć energię, żeby napędzać mięśnie, mózg, płuca i każdy organ. Z drugiej strony znacie chyba sytuację, kiedy wracacie do domu, jesteście bardzo głodni i czeka na was pyszne jedzenie. Zjadamy pierwsze danie, zjadamy drugie danie, ale jeszcze mamy ochotę na deser. Powiedzmy ciasteczko z marcepanem.
To już nie jest zaspokojenie głodu, a apetyt na coś. I to jest coś, co można porównać do tankowania po tym, jak odbije pistolet na stacji benzynowej. Przy czym w samochodzie to dodatkowe paliwo wyleje się na zewnątrz, a to dodatkowe jedzenie, które my zjemy, pozostanie już u nas. Żeby pokazać Wam, jak nasz mózg wybiera przyjemność, nie zważając na zdrowie, przygotowałem coś pysznego. Wyobraźcie sobie pudełko ptasiego mleczka. Otwieracie je z przyjemnością. Jest to rodzaj nagrody. Rozpływa się w ustach. Niektórzy mają nawet swoje sposoby jedzenia. Ja też miałem taki sposób, ogryzając najpierw czekoladę, oczywiście kiedy jeszcze to ptasie mleczko czasem jadłem. Z drugiej strony spróbujcie takie samo pudełko wypełnić marchewkami z domowego ogródka. Czy zjedzenie całego pudełka zdrowych marchewek da Wam tyle samo przyjemności? A macie świadomość przecież, że jedno jest żywnością wysoko przetworzoną z wysoką zawartością ciekawych składników, a drugie ma witaminy, błonnik? Co wybierzecie? Pokażę Wam, jak nasz mózg jest trenowany, a raczej jak my dajemy się ćwiczyć. Pozwólcie, że zapytam, co najczęściej zabieracie, jak idziecie na imprezę w gości, oprócz oczywiście kwiatów dla pani domu? Zakładam, że nie worek kapusty, skrzynkę jabłek czy pudło marchewek. Zwykle jest to alko i czoko. A zastanawialiście się nad reklamami, które obejmują seniorów, osoby w średnim wieku czy najmłodszych? Dziś jestem dziadkiem, daję co najlepsze. Tylko jednymi czekoladkami mi podziękujesz, zjedz, a jesteś sobą. To już po niczym innym nie można być sobą? Zamknijcie oczy na chwilę, bardzo was proszę, i pomyślcie sobie, co wczoraj jedliście na śniadanie, obiad, na kolację, na przekąskę, deser. Jakie rodzaje jedzenia sprawiły wam największą radość? Macie? To okej. Zastanówcie się, czy zawarty w nim był cukier, ile było pieczywa, alkoholu, słodyczy, żywności wysoko przetworzonej? Okej. Otwórzcie teraz oczy i popatrzcie. Popatrzcie na czołowe marki żywności wysoko przetworzonej. Jak dobrze dostarczyć na rynek produkty, którymi się nie można najeść i którymi człowiek się nie nasyci.
Co za przypadek.
A czy cukier jest zły? Oczywiście, że nie, gdyż mózg i mięśnie żywią się cukrami.
Zły cukier to ten zawarty w żywności wysoko przetworzonej oraz zjadany pod wpływem emocji. Pokażę Wam czary. Wsypujemy cukier do kawy czy herbaty, a on znika. Czyli jakby go nie było, pozostawia tylko słodką przyjemność. Jednemu pacjentowi w poradni, żeby uświadomić, ile cukru miesięcznie pochłania, gdzie do każdej kawy i herbaty dodaje po dwie łyżeczki, wykonaliśmy szybki rachunek. Jak obstawiacie, ile gram ma sto osiemdziesiąt łyżeczek cukru? Jaki z tego wniosek? Szukajmy raczej drobnych, codziennych nawyków, które możemy poprawić, niż obarczajmy za trudności w prawidłowej wadze jedną kolację, którą zjedliśmy w nadmiarze. Moim celem jest pomaganie ludziom, by żyli jak najdłużej w dobrym zdrowiu. Chciałbym, żebyście po tej prezentacji wzięli coś dla siebie i zastosowali, dlatego mam dla Was kilka propozycji. Pierwsza, unikajcie żywności wysoko przetworzonej i słodyczy. Alkoholu, chyba że pijecie brudzia. Pieczywa, chyba że łamiecie się chlebem z potrzebującym. Mózg traktuje je jako nagrodę, krótkotrwałe szczęście, a nie jako paliwo konieczne do życia. Jedząc te rzeczy będzie Wam trudno utrzymać prawidłową wagę ciała. Cukier jest coraz droższy, paliwo coraz droższe, choć mam sąsiada, który powiedział, że on cenami paliwa się nie przejmuje, bo tankuje zawsze za tyle samo, czyli za sto złotych. Paliwo tankujemy, jeśli jest miejsce w baku. Jeśli przelejemy, nie skończy się to dobrze dla silnika. Wracając do naszego paliwa, to jedzenie właśnie jest naszym paliwem. Tankujemy, kiedy świeci się nam rezerwa. Przez analogię do baku jemy, kiedy jesteśmy głodni. Jest jednak problem. Nasz bak będzie się rozciągał, jeśli jedzenie nie służy do dostarczania niezbędnej energii, a do polepszenia sobie nastroju czy zabicia nudy. Innymi słowy, regularnie będziemy przelewać paliwo. Takie przelanie może uszkodzić filtr i w efekcie cały silnik. Podam Ci sposób, jak temu zapobiec. Polskie święta zwykle obfitują w jedzenie, stwórzmy więc skalę. Zerem niech będzie okres przedświąteczny. Wracasz po całym dniu pracy, nawet nie miałeś czasu tam zjeść, w powietrzu krążą zapachy, a jak chcesz trochę pokosztować czy coś złapać, a wszyscy krzyczą nie rusz, to na święta. Z drugiej strony dziesięć to już jest kolejny dzień świąt za stołem. Jesz i gościsz się, koszula pęknie zaraz na brzuchu, a tu podchodzi do ciebie ciocia i mówi, że ale jeszcze kawałek ciasta nie zjadłeś i śledzik jeszcze został.
Zjedz, bo się popsuje, co ma się zmarnować? To mega najedzenie niech będzie właśnie dziesiątką. Gdzieś w połowie tej skali mamy najistotniejszy punkt, piątkę. Oznacza nie czuję głodu. W jedzeniu na tej skali właśnie powinniśmy się poruszać pomiędzy zerem a piątką. Jemy, kiedy jesteśmy głodni, przestajemy, kiedy nie czujemy głodu. Do listy dla Was dopisuję zatem drugi punkt. Żeby odczytać prawidłowo sygnał braku głodu z żołądka, który nie przechodzi w sytość, musicie wiedzieć, że jest to sygnał wolny, dociera do mózgu z opóźnieniem. Powtarzam, rozumiecie? Sytość z rozciągnięcia ścian żołądka dociera do mózgu z opóźnieniem. Jeśli więc szybko się nażresz, to z opóźnieniem powiesz sobie, po co ja tyle zjadłem? Daj sobie szansę. Pomaga w tym sposób nazwany roboczo pięćdziesiąt na dziesięć. Co to znaczy? Zjedz pięćdziesiąt procent zaplanowanej porcji i zrób sobie dziesięć minut przerwy. Możesz w tym czasie napić się wody bądź wstać od stołu. Jeśli po tej przerwie nie czujesz już głodu, odstaw posiłek na następny raz do lodówki. Zjesz, kiedy znowu poczujesz głód. Czujesz głód po przerwie? Zjedz połowę z pozostałej części i znowu zrób sobie dziesięć minut przerwy. Daje to mniejsze objętości spożywanych posiłków, a w perspektywie czasu obkurczanie ścian żołądka i wcześniejsze odczuwanie sytości. Kolejna rzecz, którą chciałbym, żebyś zapamiętał, to właśnie sposób pięćdziesiąt na dziesięć. Może zastanawiacie się, ile w takim razie posiłków dziennie należy jeść. trzy, cztery, sześć, co ile godzin, jakie okienka? Tego Wam nie powiem, gdyż każdy z nas jest innym, wspaniałym człowiekiem posiadający własny organizm, indywidualne zapotrzebowanie na kalorie, pracę, ruch. Słuchajcie zatem swojego ciała, odróżniając głód od apetytu. Powraca wtedy właściwe podejście do jedzenia i dzięki temu odzyskujecie równowagę metaboliczną. Dlatego zachęcam Was do uważności, do zastanawiania się, kiedy jecie, co jecie i jak jecie, żeby Wasze decyzje zawsze szły w stronę zdrowia. Jedzenie jest bardzo ważne, ale i ruch jest niezwykle ważny. I nie potrzeba do tego zaawansowanego sprzętu, wystarczą na początek spacery. pięć, piętnaście, trzydzieści minut. Wystarczy chęć i decyzja, a ponieważ jutro znaczy nigdy, zacznijmy może dziś, od teraz. Mam do Was prośbę, po obejrzeniu tego filmu wstańcie i pójdźcie na spacer, tak jak ja to zaraz zrobię. Pamiętajcie, świadome jedzenie to zdrowie, ruch to zdrowie, bądźcie zdrowi. Jeżeli ten film dostarczył Ci choć jednej przydatnej informacji, zostaw mi proszę subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym filmie.